W środę 17 listopada o godzinie 17 w sali widowiskowej Miejskiego Centrum Kultury w Skarżysku odbył się koncert galowy 13. Skarżyskiego Przeglądu Pieśni Patriotycznej Z Pieśnią do Niepodległej. Organizatorem przeglądu było Miejskie Centrum Kultury, Referat Edukacji Urzędu Miasta w Skarżysku, a współorganizatorem Państwowa Szkoła Muzyczna w Skarżysku. Nad imprezą honorowy patronat objął prezydent Skarżyska Konrad Kronig. Celem przeglądu jest popularyzowanie tradycji śpiewania pieśni patriotycznej, tak wśród dorosłych, jak i wśród dzieci i młodzieży, ze wszystkimi jej aspektami edukacyjnymi i wychowawczymi, a w szczególności popularyzacja pieśni patriotycznych wśród młodego pokolenia, kultywowanie tradycji postaw patriotycznych, prezentacja dorobku artystycznego poszczególnych placówek i instytucji. Po wysłuchaniu prezentacji konkursowych jury postanowiło zaprosić do koncertu galowego laureatów następujące osoby lub zespoły. Kategoria przedszkola i szkoły podstawowe klasy pierwsze. Wyróżnienie. Zespół wokalny Aniela Nowak, Natalia Łodyga, Alicja Karpeta z przedszkola publicznego nr 4. Kategoria szkoły podstawowe klasy drugie, czwarte. Pierwsze miejsce Lena Dobek ze szkoły podstawowej w Bilczy. Drugie miejsce Marta Herman ze szkoły podstawowej nr 7 w Skarżysku. Miejsce trzecie Zofia Zbytek ze szkoły podstawowej nr 2 w Skarżysku. Wyróżnienie. Zespół wokalny Wojciech Mazur, Aleksander Milcarz, Oliwier Domagała ze szkoły podstawowej nr 3 w Skarżysku. Kategoria szkoły podstawowe klasy od 5 do 8. Pierwsze miejsce Hanna Niemczyk ze szkoły podstawowej nr 7 w Skarżysku. Drugie miejsce Miłosz Dobrucki ze szkoły podstawowej nr 13 w Skarżysku. Trzecie miejsce Gabriela Wolska ze szkoły podstawowej nr 8 w Skarżysku. Kategoria otwarta. Pierwsze miejsce Anna Filipczak, uczennica Liceum Ogólnokształcącego nr 1 w Ostrowcu Świętokrzyskim. Drugie miejsce Oliwia Jarosz z pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Skarżysku. Wyróżnienie. Duet wokalny Oliwia Jarosz i Patrycja Zięba z pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Skarżysku, Tomek Skorupa i Julia Sokołowska ze Skarżyska. Wszystkim nagrodzonym gratulujemy.